Siema.
Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Witamy
Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale śpiMY.
na kanale, który codziennie wrzuca filmy o dwudziestej drugiej, a tak właściwie to my to robimy, nie zrzucajmy tu winy na jakiś kanał.
No, to my to robimy.
W tym miesiącu nawet ja to robię, bym powiedział, więc witamy.
Ale już niewiele ci zostało, stary.
Życzymy ci miłego dnia. No chyba tak.
Ile ci zostało?
No kiedy? No ty, ty robiłeś trzydzieści jeden odcinków, czyli ja do sześćdziesiątego drugiego muszę.
czterdzieści siedem teraz jest? Czy czterdzieści osiem?
No to jest czterdziesty ósmy, no to jeszcze tak szybko matematyką to chyba czternaście, ale nigdy w matematykę dobry nie byłem. Jak to mówią, ledwo zmałem, zdałem z matmy, a patrz jak mnożę potencjał.
Prawda. Me too.
Życzymy ci miłej nocy, jutrzejszy dzień będzie wspaniały, pamiętaj, czuj się tutaj bezpiecznie, nikt cię nie zwyzywa. No chyba że my, ale to się nie obraź w takim razie. I tyle.
Odpal sobie z playlisty, bo to jest bardzo ważne, żeby oglądać z playlisty. Eee, I Areczku drogi, powiedz mi, jaki temacik kropka p l dzisiaj przygotowałeś?
A dzisiaj temacik taki też sobie wziąłem. Znowu jakieś dziwne rzeczy będziemy sobie przeglądać, tylko dzisiaj natrafiłem na hobby. Dziwne hobby ludzi, jakie są różne. Fajne czy nie fajne?
Dziwne hobby?
No, masz jakieś hobby, które chciałbyś robić? Takie no hobby, jakieś coś, jakieś zainteresowania, może coś tego typu. Coś cię interesuje dziwnego?
Zastanawiałem się, jakie hobby robiłem, które było w miarę dziwne.
No jakie rob... No takie normalne nawet, którego nie pokazujesz nawet na co dzień, to coś...
No to ja na przykład ćwiczyłem parkour na przykład swego czasu.
O, no to, to jest takie też za, za moich czasów, mojego dzieciństwa też, no jesteśmy w tym samym wieku, więc to też było, pamiętam wtedy takie dość fajne.
To było dawno, dawno temu.
Jestem ciekaw, czy teraz ktoś robi nadal parkour. Bo wiem, że za naszych czasów właśnie to było takie dość hype'owe, nie?
Chyba y, nikt nie trenuje parkour. Było, y, ale było też bardzo mocno wyzywane w okręgach ludzi, którzy byli starsi, twierdzili, że niszczymy różne rzeczy i mówili, że mamy stąd iść.
Ten parkour. To tak zawsze jest, jak się młoda fala natrafia, to zawsze jest wyzywane później.
Więc
Tak samo masz z muzyką, masz ze wszystkim, tak.
tak, więc było wyzywane i było nam smutno.
Hmm.
Eee, a z innych rzeczy, no to, no to moim zdaniem ee, granie w golfa.
Zepsuli wam marzenia, starsi koledzy. No to teraz takie aktualne, nie? W sumie. Granie w golfa.
Takie nietypowe hobby.
No jest to nie, ma, mało spotykane mi się wydaje, przynajmniej mniej, mniejszość, no.
Mało popularne.
A wiesz co ja jeszcze bym zrobił? To też przez, częściowo przez G T A, bo ja to kiedyś właśnie mój tata kupił rakiety do tenisa, a nigdy nie miałem okazji zagrać prawdziwego tenisa. Chciałbym zagrać w tenisa kiedyś też.
Ja grałem kiedyś, jest mega trudne.
Pójdziesz? No jest, no biega się, uderza tą paletką, że szok.
Ale to nawet nie tyle, że się uderza, stary, trzeba trafić to po pierwsze, to jest najtrudniejsze.
Ale no też. No, ping-ponga lubiłem zawsze. Kupimy stół kiedyś do ping-ponga, będziemy sobie grać w pingla? Stary, nie grałem w to dwadzieścia lat, nie grałem w ping-ponga, ale no w dupie, wiesz.
No i gdzie go będziemy trzymać? Gdzie go będziemy trzymać?
A, to ja aż takiej pojemnej nie mam, ale pamiętam, że jak byłem mały, to miałem stół do ping-ponga w domu.
No. Szkoda.
Tata go kiedyś przyniósł.
Zazdro, ja stary, wiesz co robiłem? Miałem tylko taki zestaw stary jakiś, yy, dostałem, nie wiem, na święta czy na jakąś okazję, takie chujowe paletki, chujowe piłki, taka siatka rozwijana na stół i ja to na takim stole zwykłym, co taki wiesz, teraz co mam na przykład w salonie, taki zwykły stolik po prostu kawowy, to do tego sobie przyczepiłem tą siatkę i sam ze sobą odbijałem.
No to ja miałem taki stół ping-pongowy, ale tata uznał, że potrzebuje go, że chce go spalić i porąbał go i pociął i spalił.
Niestety, za, zawsze chciałem. No nie!
Naprawdę.
Ale ja zawsze chciałem mieć stół do pingla, to było marzenie dzieciństwa moje.
Bo tata uznał, że nie. A ja moim marzeniem dzieciństwa było posiadanie trampoliny.
Ale ty, a ping-pong to w ogóle serio to jest tylko takie, żeby se pograć w szkole dla beki z nudów? Albo jak nie masz stroju na W F, czy to realnie są jakieś mistrzostwa w tym? Czy to tylko w Chinach?
Są i ludzie są porąbani w to.
Ja nie mogę.
Ludzie są porąbani w to i bardzo dobrze w to grają.
Znaczy wiem, no kiedyś widziałem jakieś filmiki, jak tam Chinole jakieś grają, to to wiesz, piłki nie widzi, że oni tam nawalają.
No.
Dobra.
Chciałem powiedzieć, że dzisiaj jestem idealnym przykładem osoby na śpiMY, bo spałem dzisiaj cztery dni chyba, boże, cztery godziny chyba spałem, jestem tak zaspany.
No spanie, bo dzisiaj mało spałeś. Cztery dni. Pamiętaj, pamiętajcie widzowie, jeżeli chcecie się dobrze wypocząć, należy spać cztery dni dziennie.
Tak, ale nie, no spałem cztery godziny, jeszcze mnie kurier obudził i więc miałem sen przerywany, tragedia.
A coś fajnego przywiózł, czy takie gówno, że nawet się nie opłacało wstawać?
Eee, laptopa.
Uuu, no to to fajne przywiózł. Fajne przywiózł.
No.
Dobra, przejrzyjmy hobby.
Eee,
Mam jakieś artykuły, gdzie jest dziesięć najdziwniejszych... E, czarne strony muszę włączyć, bo mi coś tu właśnie się radzi mnie mocno, no.
ja, razi cię. A ja dzisiaj wykorzystuję stronę do oświetlenia się i wykorzystałem Fiverra i mam Fiverra odpalonego i coś widzę to anime.
Okej. Dobra, jest na stronie katalog marzeń dziesięć hobby, jeszcze na stronie Onet facet. O, to męskie hobby będą jakieś. Jest pięć hobby, jakieś dziwne pomysły na hobby jeszcze.
Facet!
No dobra, zobaczymy. Najpierw przejrzyjmy tą stronę sobie.
A wiesz, czy mi się kojarzy...
Z czym ci się kojarzy?
Wiesz, czy mi się kojarzy słowo facet?
Facet. Jak tam chłopiec, stałeś już?
Ja ci tutaj... Ja ci tutaj nie, facet, ja ci tutaj dałem ciuchy, dałem ci bucha i zdjęcie zrobiliśmy, a ty mnie na ten.
<laughs> To legendarne Instastory Malika.
No i to było facet.
<laughs> Tak, to, to nie pamiętałem.
<laughs> Tam było facet.
Dobra.
Dobrze.
E, pierwsza, o Jezu, to jest taka lista, że trzeba czytać, jest tylko tytuł, ale żeby się coś dowiedzieć, jest kryptozoologia.
Zaprezentuj.
Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy Wielka Stopa albo potwór z Loch Ness naprawdę istnieją? No właśnie, oni też. Mowa o kryptozoologach. Kryptozoologia natomiast to dziedzina należąca do pseudonauk zajmująca się badaniami nad zwierzętami, których istnienie zostało powszechnie odrzucone ze względu na niskie dowody. Czyli takie hobby to ciekawa podróż przez niezbadane dorosłe. Czyli kurwa szukasz wielkiej stopy, po tak w skrócie.
Czyli zjawiska paranormalne, teorie spiskowe i różne dziwne rzeczy.
Czyli to jest hobby takie. No nie do końca, no ale może tak, no, no tylko że to chodzi o zwierzęta akurat, więc to tylko takich stworów szukać, czy właśnie potwór z Loch Ness, albo ten, ale to Za dzieciństwa właśnie w tych bajkach były jakieś potwory z Loch Ness i tak dalej. Pamiętam, że ja kiedyś tak myślałem, że naprawdę istnieje, bo nawet nauczyciel y, angielskiego bodajże w podstawówce mówił nam właśnie, że był tam gdzieś. Gdzie to jest? Ten potwór z Loch Ness? W jakiejś Szwajcarii, kurwa, czymś takim?
No w Loch Ness.
No w Loch Ness, nie wiem. No ale gdzieś tam właśnie mówił, że był i mówił, że to naprawdę istnieje. Taki potwór widział. Czemu dzieciom się takie głupoty wciska, kit jakiś?
No, głupotę wam powiedział.
Tak samo jak i Mikołaja. Nie ma Mikołaja, co ma wielkie jaja, tylko taki, co ma małe jaja jest i po co tak kłamią dzieci?
Co ma wielkie jaja.
To jest...
Ale ten, zastanawiam się, na ile taka, taka zajawka to jest zajawka, a na ile jest to po prostu choroba psychiczna.
nie wiem. <laughs> No właśnie, wiesz, bo my też tu lubimy rozkminiać głupie rzeczy i gadamy o głupich rzeczach, ale my tego nie bierzemy na poważnie, tylko po prostu głupoty gadamy, a nie, nie się tym fascynujemy.
No, no.
No ale dobra. No to tak nie, nie ma jakoś dużo. Jest też kolejne dziwne hobby, friganizm. Ostatnio podbija media, coś tam.
Wiem, co to jest. Wiem, co to jest friganizm. Wiem, co to jest.
No to powiedz, ja sobie będę czytał, a ty wytłumacz, o czymś się zgadza.
Friganizm to są osoby, które zdobywają pożywienie, które normalnie byłoby do, niezdatne do spożycia i ludzie by to wyrzucili, ale oni jakby postanawiają to zdobyć i postanawiają to zjeść.
Postaram się ciebie słuchać. A, no. A to takie, to jest takie przydatne dość, w sensie, no takie...
Oszczędne.
No, no nie tego słowa chyba szukałem, ale no w każdym razie takie przydatne, że wiesz, że... No bo faktycznie w tych kontenerach nieraz, o, no może, może coś w ten deseń.
Ekologiczne.
Eee, no, że wiesz, za jakąś biedrą czy za czymś tam są normalnie, kurwa, dobre rzeczy, nie?
Tylko że friganizm w Polsce jest nielegalny.
Naprawdę? Że kradnięcie ze śmietników jest nielegalne?
Tak. Nie można... Nie można... Nie mo- no to jest skradnięcie ze śmietników, a jeżeli byś nie chciał tego ukraść, tylko chciałbyś to dostać od kogoś, to żeby ktoś ci to dał, musiałby zapłacić podatek od darowizny.
No tak, no ale to... Ja pierdolę, <laughs> jebane prawo polskie.
Więc jeżeli jest ktoś, e, jakiś właściciel fabryki jakiejś, albo jakiejś piekarni, albo czegoś, to on nie może ci dać chleba na przykład, albo, albo bułek ten.
Ja nie wierzę. Nie wierzę. Czyli musi to wypierdalać po prostu i wszystko jest do śmieci.
Musi to wypierdolić do kosza, bo inaczej byłoby to potraktowane jako darowizna.
Ja.
Co więcej, śmietniki w sklepach e, mają taki obowiązek, że muszą zostać zamknięte na kłódkę, żeby ludzie nie mieli do tego dostępu.
Ty, to... Chciałem się przyznać do złamania prawa. Yy, wysłałem sosy widzom po odcinku Jemy. Dałem za darmo.
No i teraz podatek będziesz musiał zapłacić.
No, no będę musiał zapłacić podatek od InPostu.
Ale co ciekawe, a za granicą kwitnie. Na TikTokach yy, i wszędzie jest totalnie tego dużo.
No tak, no. Jebać tą Polskę.
Yy, w Polsce funkcjonuje jedna aplikacja.
Jest, jest free to go, no. Jest właśnie apka.
Tak, no właśnie, to.
Ale to co, oni na... A nie, bo to nie jest za darmo. To nie jest za darmo.
To nie jest za darmo, to jest dar...
To się tam płaci, ale tanio. Tanio jest bardzo, no.
Tanio bardzo, no tak.
Na przykład, nie wiem, jakiś zestaw sushi nawet możecie za jakieś dwie dyszki zgarnąć i macie zestaw za stówkę, kurwa, czy coś.
I na Free to Go się... Tak, a jeżeli jesteście zainteresowani nielegalnym procederem friganizacji, to jest grupa Friganie Polska i tam jest normalnie, wrzucają.
A, i dają tam po prostu.
Tak, wrzucają tam rzeczy, no.
Spoko.
No fajne jest całkiem.
To akurat wiem, bo widziałem. I też chyba kiedyś...
Ja taki odcinek, ja taki odcinek widziałem z Ukrytej Prawdy, gdzie właśnie oni postanowili jakaś para przejść na friganizm i, i, i brali rzeczy z tego i sobie mieszkali na polu w kamperze.
Okej.
No, tak, tak było.
Okej. Jakaś zajawa na życie to jest. Ale to bardziej nie traktowałbym tego...
Jakaś jest.
Nie traktowałbym tego jako hobby, a bardziej jako styl życia, trochę jak bycie hipisem.
No właśnie, dziwne też, że to jest opisane tu w hobby, no ale widocznie nie ma dziwnych hobby i musieli podpiąć jakieś dziwne rzeczy.
No nie jest to hobby do końca, tak szczerze.
Eee... Kolejne jest też znowu coś ze zwierzętami, jest syrening. To polega na tym, że... No, jakieś syreny. Sympatycy tej aktywności spotykają się w specjalnie przeznaczonych do tego zbiornikach wody i przywdziewają kolorowe płetwy. Jednak nie są to zwykłe płetwy, prawdziwe syrenie ogony. Następnie oddają się wspólnemu pływaniu z ławicą.
Co?
Magiczne i niezwykłe doznania zapewnione, a jeżeli lubisz pływać, może odnajdziesz w tym swoją pasję.
To brzmi jak choroba psychiczna już.
Dodamy też, są męskie ogony i wtedy mowa nie o syrenie, a o trytonie. Czyli, że a na chuj, ale to po prostu jest pływanie, tylko że ten ogon pomaga pływać, czy ktoś jest chory psychicznie? Bo właśnie się zastanawiałem.
Nie, wiesz co? To mi się wydaje, że to jest taka trochę subkultura jak...
Bo może to jest, bo może to jest, oni nie udają, nie próbują, nie starają się udawać syren, tylko po prostu te płetwy uatrakcyjnia, uatrakcyjniają jakoś, uatrakcyjniają pływanie po prostu, że to ciekawiej się pływa, no, a nie, że oni udają syreny, nie?
Fascynują się, fascynują się, fascynują się tym. To jest trochę, mi się wydaje, jak subkultura y, Weeaboo, to się nazywa?
Chyba.
Ludzie, którzy jarają się anime, to się nazywa Weebosy.
No, coś tego, coś tam jest takiego, tego typu pęd.
No, no to mi się wydaje, że tak samo są po prostu ci syreni, to się nazywa? Jak to się nazywa?
Syrening, ale to pływanie jest po prostu, tylko że...
Syrening to, to jest pewnie subkultura jakaś, która służy temu, że oni się jarają po prostu syrenami, fascynują się nimi, więc upodabniają się do nich.
No, to spoko, no.
Prawdopodobnie tak to działa.
Ja nie będę mówił, czym się jaram, więc też będzie ktoś myślał, że mam choroby psychiczne.
Tak mi się wydaje, ja to przynajmniej tak interpretuję. Czym się jarasz?
Wiesz co? Yy, ja lubię grać w gry farmerskie na przykład, wiesz?
A łubisz łizać bimbały?
Lubisz lizać bimbały? O, ambuz?
<laughs> Jezus.
Lubisz ambuzy jeść?
<laughs>
Kolejny ten, geocaching. A to jest... A nie, bo z GeoGuessrem mi się pomyliło.
O, to uprawiałeś to. Uprawiałeś to.
Ja kiedyś, ja kiedyś nagrywałem to na kanał, to polega, to mogę nawet wytłumaczyć bez czytania.
No wytłumacz.
To polega na tym, że jest taka aplikacja, która nawet się też nazywa geocaching. Eee, wtedy pamiętam, że mi było to ciężko robić, bo tam wokół siebie miałem mało paczek w Warszawie, to na pewno jest dużo teraz i też pewnie to jest więcej tego. Generalnie macie mapę wtedy, taką, gdzie macie wskazane, jest opisany punkt jakiś na mapie, po prostu pineska jest przy, przy ten, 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 ten. Jest opisane to miejsce, więc tak jak ktoś się ciekawi, jest w jakimś ciekawym miejscu, to tam macie jakiś opis tam, nie wiem, jakiegoś miejsca ciekawego i co ważne w tym wszystkim, jest tam ukryta jakaś paczka, w której ludzie po prostu wkładają rzecz od siebie, którą mają, nie wiem, no tam najczęściej to można spotkać jakiś no, długopis i kartka, no to jest chyba podstawowy taki, żeby się wpisać po prostu.
E, no dodatkowo jak są jakieś większkie pojemniczki, to tam nie wiem, kurwa, możecie znaleźć jakieś karty Metal Tazo, kapsle, no jakieś takie duperele generalnie, nie?
Co ciekawe, itemy...
Różne rzeczy tam się spotyka, ale...
Co ciekawe właśnie itemy, które tam są, nie zawsze są stale tam, bo to polega na tym, że możesz coś zabrać, ale musisz coś oddać od siebie.
Tak, no też to tak chyba działa plus minus, więc, <laughs> więc to tam można się tak wymieniać. No fajne takie coś, żeby jak ci się nudzi na mieście i chcesz sobie coś, albo na wiosce ci się nudzi i to co możesz coś poszukać takiego, nie?
Tak.
Jakiś skarb.
To jest trochę Pokémon Go, tylko bez telefonu.
Takie, no takie albo Pokémon Go, albo takie bardziej poszukiwanie skarbu, nie? Bardziej z tym się może to kojarzyć, że takie kurwa, o, szukasz skarbu.
Tak, ale to się bardzo często wiąże z jakąś zagadką, tak? Że to nie jest takie łatwe do znalezienia, że...
Eee, no nie ma podanego idealnego punktu, gdzie tylko jest podany opis najczęściej jakiś i musisz to po prostu znaleźć, więc no to się kryje takie trochę poszukiwanie skarbu, nie?
Okej. No i jest też napisane na tej fiolce w ogóle, że jak znalazłeś to przypadkowo, to odłóż to, bo to jest część gry, jeżeli chcesz z nią zagrać, to pobierz tą apkę.
Bardziej. Tak, no. Fajne to jest, fajne.
Ciekawe, czy ktoś to kiedyś znalazł tak o, że znalazł sobie i mówi, co to kurwa jest? I wyciąga i mówi, ej, co jest?
Możliwe, że tak, myślę, że tak, no.
I siup do kieszeni.
<laughs> Zajebał.
No.
No to fajne, fajne.
A kto to tworzy w ogóle? Czy są ludzie, którzy tworzą geocachingi?
E, no jest administracja tego jakaś generalna, czy tam po prostu ktoś to się na tym jakoś zna i, i ktoś chce stwierdzi, że się znasz na tym, no to, to menedżerujesz tym jakby i do, te, te punkty i tam są ludzie, którzy jak dodasz swój punkt, na przykład możesz swoją paczkę też zrobić, no to oni później jadą i sprawdzają to wszystko, czy to jest jakoś tam zgodne z tymi regułami tego wszystkiego, więc jakaś administracja tam jest tym.
No. Wow.
No tak to, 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 to kto twórcą jest, to nie wiem. Kto kierowcą kurwa był, nie mam pojęcia, no.
Też nie mam pojęcia. Fajna zajawka.
Ale ktoś tam jest.
W jaki oni sposób zarabiają, to ja nie mam pojęcia na tym.
Yy, można tam, tam ten, bo tam są, po, mało jest strasznie paczek takich darmowych. Jak chcesz dużo mieć i do wszystkiego dostęp, musisz premium kupić. Więc masz premium na apce po prostu.
Aha. A kupowałeś?
Yy, ja miałem chyba kupiony, no bo tamte w mojej paczce, co nagrywałem wtedy, to było mało tego.
Okej. Fajne.
Kolejne. Yy, plane spotting. Z pewnością... A co, co, czekaj, to jeszcze do poprzedniego mi się kojarzy, że jest taka też na, dużo na YouTube, ludzi na YouTubie nagrywa, tylko to już jest takie kurwa odklejenie trochę, no to nie dziwne, że to Paukerson nagrywa. Ten GeoGuessr, geocaching, tylko...
Czemu obrażasz?
No ma taki content, no ale...
No ale czemu od razu odklejone? No taki content robi, no co?
Fajny. No taki content robi, no domyślam się, że nie bierze tego na poważnie, no. Jest dość chyba ogarniętym chłopakiem, no.
No pewnie nie, no. Dawid Czech też nagrywa pojebany content, a pewnie też jest normalnym chłopakiem i tylko mówi, kurwa, znowu do roboty.
No... W to mniej wątpię akurat, ale okej.
<laughs> Przestań.
Eee, jak to się nazywało? Ten, co też taki losowy punkt generujesz na mapie i tam idziesz i...
Co? Random Nautica.
Randonautica, no i udajesz, że zjawy widzisz. To też co mi się skojarzyło z tym. Dobra, przejdźmy dalej.
A to jest głupie akurat.
Ten plane, plane, plane spotting. Z pewnością widziałeś nieraz przedstawicieli tego hobby. Widziałeś?
Lubisz?
Lubisz? Czym jest więc planespotting?
Co to jest?
Chyba najdokładniej będzie, jeśli powiemy, że obserwacją samolotów. O! To ja, tak, ja ten, no dobra, przeczytam ten.
Okej.
Osoby, dla których samoloty są fascynujące, bardzo często ustawiają się niedaleko płyty lotniskowej, oglądając wznoszące się i lądujące maszyny. Z pewnością najlepszym i zapewne wymarzonym spotem wielu planespottingowców jest plaża Maho, albo Mao. Słyszałeś o niej? <laughs> Jest to piękna, piaszczysta plaża, zaraz obok której znajduje się lotnisko.
Tak. Tak, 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 wiem co to jest. To jest ta plaża, że lotnisko. No i ona sobie normalnie ląduje tam.
Dlatego możemy obserwować z niej lądujące te. A wiesz co, właśnie ja nawet nie wiedząc, że to ten, uprawiałem takie hobby, bo jak u mnie właśnie sobie siedziałem na, na, na wiosce i na przykład jak byłem mały, to się kładłem na trawie i oglądałem, jak samoloty latają. Tylko to były takie nie, nie z bliska, tylko takie, że takie plamy zostawiają.
Aha.
Na przykład liczyłem cały dzień, liczyłem, ile samolotów widziałem i przeleciało. I to, bo one takie śladki zostawiały te samoloty i tak robiłem.
E, nudne życie.
Spierdalaj. <laughs> Ciekawe, co ty robiłeś na wsi za dzieciaka.
No nie wiem, co robiłem. No na czepaku się bawiłem i w ogóle.
No, ja też, no ale też liczyłem, ile samolotów leci i ile widzę.
Licz na siebie. Ale co do takich spotowania, to tak, z tym się nie spotkałem nigdy, ale wiele razy w życiu spotkałem się z ludźmi tego i tego hobby totalnie nie rozumiem.
Fajne. Mi się... Mi się kojarzyło ten.
E, I kiedyś już, kiedyś już, te, kiedyś już ten temat poruszyłem gdzieś tam w, w internecie i ktoś e, odezwał się, ktoś, kto to uprawia. E, I mianowicie chodzi mi o train spotting. Ludzie, którzy mają pierdolca na punkcie pociągów.
Okej, to akurat... To akurat mnie wkurwiało, bo mieszkałem obok torów, więc to mnie nie, nie za bardzo mnie jarały te pociągi, ale...
Ale e, miałem taki na przykład na Facebooku, bo miałem profil na Facebooku, gdzie miałem cztery tysiące znajomych i był typ,
Ale wiem. Co, ja ci, ja, ja ci wymienię dwóch, dwa typy ludzi i powiesz, którzy gorszy zaraz, no wytłumacz.
ale poczekaj, typ codziennie wrzucał na Facebooka, na walla zdjęcia pociągów i sam je robił.
No wiem, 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 ale... Tak!
Miał na awatarze zdjęcie pociągu, na tle zdjęcie pociągu i codziennie wrzucał zdjęcia pociągu.
Tak, są tacy ludzie, ja wiem, wiem, są tacy ludzie. Znaczy, nie śmiejemy się, no jak lubisz pociągi, lubisz ambuzy, to spoko, ale jest, jest jeden typ, pociągi, pociągarze wstawiają, jest jeszcze drugi typ stary, jak wstawiają stra- wozy strażackie.
Wow. Mówisz?
Znasz też takich?
Tego nie.
A, no to ja też, też kojarzę dużo, o to to ja, to nie.
O, to, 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 to nie. <laughs> To nie.
To ja znam też ludzi właśnie, którzy na Facebooku widziałem, często się zdarza, że właśnie wozy strażackie ludzie wstawiają zdjęcia i ustawiają na profilowe sobie.
<laughs> Okej.
Więc to jest, co gorsze, strażacy, strażaciarze czy pociągarze?
Pociągarze chyba, bo częściej widziałem.
<laughs> Okej.
Ale pociągarzy jest bardzo dużo, yy, bo spotkałem się z tym nieraz i ci ludzie zawsze mają.
Pociągarze.
I mówię ci, raz kiedyś to poruszyłem temat tego gdzieś w internecie i napisał mi komentarz taki obszerny, że mam się nie śmiać z tego.
<laughs> To tutaj też napiszą pewnie. Nie śmiejemy się, no z nas się kurwa też ludzie śmieją, więc zamknij łeb tam.
No kurwa. <laughs>
Dobra. Kon, kon, yy, A co do tego spottingu, to mi się też skojarzyło, że dużo osób ptaki obserwuje, ale to chyba starsze ludzie, starsi ludzie. Nie spotkałem się z nikim chyba w naszym wieku, czy na Facebooku ze znajomymi, żeby ptaki, ptaki wstawiali.
Jakie są jeszcze rzeczy, które ludzie obserwują, tak, że, <laughs> że się fascynują tym?
No mi się wydaje, że najczęściej to ptaki, ale nie kolegów, tylko takie leśne.
Mrówki ktoś może kupić, mieć i obserwować.
Mrówki mieć możesz.
Co się stało z mrówkami Reziego?
Kwiaty, met... No nie wiem, on je chyba zjadł.
Mrówkojad?
Albo, <laughs> albo ususzył i jako pieprzu używa, przyprawy.
Mówisz? Mówisz? Albo Stu miał mrówki też, co się z nimi stało?
No miał.
Dawid Frank miał mrówki, co się z nimi stało? Tak dużo mrówek mieli, gdzie oni zniknęły?
No mrowisko zrobili wspólne. <laughs>
Jestem ciekaw tego aspektu.
Każdy chyba jest ciekaw.
Eee, dobrze.
To jest niewyjaśniona, to jest ten.
Kontynuuj.
Ice.